Siema, tu Pedro, witam w kolejnym filmie z serii yy, autografy. Tak, dzisiaj doszły do mnie trzy przesyłki, z których naprawdę jestem, no... Słyszę taki załamany głos, ale naprawdę no... Jest zajebiście po prostu. I tak, tutaj pierwsza z nich to jest autograf. Autograf od Piotra Reissa, tutaj nie wiem, czy będziecie widzieć. Autograf od Piotra Reissa. No ale to zaraz. I tutaj mamy jakąś no, tajemniczą kopertę. Coś takiego. Najprawdopodobniej tutaj będą karty, także autografy. Tylko nie wiem, takie małe koperty wysyłałem do, do Ruchu Chorzów, do Podbeskidzia i do Haliny Młynkowej. A oprócz tego jeszcze do Manchester United, do Van Persie'ego i do Ryana Giggsa. Ale te wysyłałem w piątek, dzisiaj jest poniedziałek, więc nie oczekuję, że to będą te. Ale tutaj to jest mega. Przesyłka od Lecha Poznań. Przesyłka od Lecha Poznań, ale to w trzeciej części to tworzymy, no bo to jest to jest coś wielkiego. A więc dzisiaj sobie, czy teraz otworzę sobie przesyłkę od Piotra Reissa. No, dużo osób otwierało właśnie przesyłkę od Piotra Reissa. Przesyłkę zdobyłem pisząc na mm, oficjalny fanpage Piotra Reissa. Mm, nie wiem ile, nie wiem, dwa trzy tygodnie czekałem od momentu, kiedy napisałem. A więc otwieramy, zobaczymy. No z tym, z przesyłką od Lecha Poznań to jest naprawdę wielka radość, taka, o której wam powiem w filmie. Okay. Tutaj dziękujemy kapitanie. Tutaj mamy z tyłu, jest, zobaczcie, to jest autograf oryginalny. Powiedział to to biorę i to jest autograf oryginalny od Piotra Reissa, od legendy, no według mnie legendy właśnie Lecha Poznań. Jest zdjęcie. Teraz założył Piotr Reiss Akademię i fundację. Z tyłu mamy pozycję, na jakiej grał, czyli napastnik, numer, czyli, czyli dziewiątka. Mamy tutaj zdjęcia, zdjęcia, tutaj to jest na pewno z poprzedniego sezonu. Mecz z Zagłębiem tutaj widać.
Tutaj z rodziną, tutaj jest dziękuję kapitanie, to jest mm, no jak ostatni mecz najprawdopodobniej. Eee, jeden gol tutaj reprezentacji Polski, mecze w Lechu, tutaj kariera, eee, bramki w oficjalnych meczach w Lechu, najlepszy strzelec w Ekstraklasie, najważniejsze sukcesy. No, więc naprawdę jest, jest super. Już myślałem, że tego autografu nie dostanę, a tutaj jest, no, jest po prostu, jest po prostu bajka. Więc co, ja już się z wami żegnam, więc yy, to był piąty odcinek serii autografy, piąty czy, czy trzeci? Trzeci mm, serii autografy, więc ja już myślę, że to było na tyle. Więc do zobaczenia i cześć.